Witajcie, tutaj chcę dzisiaj o kompoście porozmawiać. Mam taką pryzmę nieprzerobioną, którą teraz właściwie przy porządkach jest dużo rzeczy, ale one już na jesień tamtego roku tutaj wszystko było rzucane przy sprzątaniu i teraz, więc ona na razie zostaje w takim stanie. Drugą komorę mam, gdzie nie jest dużo tego kompostu, bo tu był sam właściwie obornik koński. Ja przepraszam Was za zły głos, ale padł mi mikrofon, <laughs> a dopiero za tydzień będę na działce, więc mi było szkoda no tutaj tego, żeby nie powiedzieć przez brak mikrofonu. Ale wracając, no to tutaj mamy już ładnie przerobiony ten obornik koński i ja go teraz czyszczę, przesiewam. I tutaj mam trzecią komorę z kompostem też z ubiegłego roku. To już jest dość fajnie przerobione właściwie, bo tu była trawa, małe odpady. Tu nie dawałam zbyt dużo gałęzi, bardziej jakieś liście, drobne zrębki. I to jest też już do przesiania. Kiedy ten wybiorę, środkowy, wtedy, ojej, jak wieje, nie wiem, czy mnie słychać. Ten nieprzerobiony przerzucę tutaj i niech tutaj już zostanie do przyszłego roku. Może na jesień jeszcze go raz przerzucę, a będziemy wypełniać tą dużą komorę. I teraz chcę Wam pokazać tutaj. Ja przesiewam ten kompost przez normalnie taką skrzynkę drewnianą. Wtedy ten kompost ma może trochę większą frakcję i trochę ma takich farfocli, jakichś patyczków, ale to mi w zupełności nie przeszkadza, no bo ani to w ukorzenieniu, ani sianiu nic nie przeszkadza. A gdybym chciała coś drobniej, to mam taki koszyk do roweru <laughs> i przez niego to już takie drobniutkie naprawdę się przesiewa. I teraz tak, ja za ściółkę uważam, wiecie, albo kompost, właśnie nie. Za ściółkę uważam jakąś skoszoną trawę, słomę, coś, co robi taką barierę, żeby nie odparowywała woda, tak? I przede wszystkim na tym moim zdaniem polega ściółkowanie. Tutaj w tym wiadrze mam takie większe odpady z przesiewania, które też wykorzystam do ściółki. Może pod kapusty, pod jakieś duże takie gabaryty. I to uważam za ściółkę. Sam kompost, może to będzie kontrowersyjne, ale uważam za glebę, normalną glebę, którą sobie wykorzystam, tak? I jak szykuję grządki, ja tego nie daję jesienią, bo ja mam wrażenie, że przez zimę, wiecie, to się wyjałowi. A przecież w tym są organizmy, w tym są składniki odżywcze, więc wolę to sobie dać wiosną.
I to jako glebę i nawóz od razu. Jedną grządkę dzisiaj przyszykowałam, bo w przyszłym tygodniu będę wysadzać czosnek, który podpędziłam, i cebulę z dymki. No i tam dałam obornik granulowany, trochę popiołu i na to dałam dosłownie 2 cm tego kompostu. No i w to będę sadzić, tak? Ja to używam, mówię, jako normalną ziemię, glebę, a potem jak już będzie trawka skoszona, no to będziemy mieli to jako ściółkę. Ja tutaj sobie kilka wiader tego nasiałam z takim zamiarem, że to trafi do tunelu foliowego i niech to się podgrzewa, bo wiadomo, że w tunelu jest dużo, dużo cieplej i jak to się nagrzeje, będzie miało z 8-10 stopni, bo teraz jak mierzyłam, to ma chyba 4 w kompoście, a w tunelu ziemia ma 7. I jak ona, myślę, że przez ten tydzień, o ile będzie słońce, to to się podgrzeje i wtedy sobie przyszykuję grządkę pod buraki. Buraczki sobie wysieję albo zrobię rozsadę, bo w tamtym roku tak robiłam i byłam bardzo zadowolona i wtedy w ten cieplejszy, tą ziemię cieplejszą, wysieję buraki, okryję włókniną, no chyba że będą zapowiadać jakieś mrozy, no to wiadomo, że nie. To poczekamy z 2-3 tygodnie, jak będzie trzeba. Teraz mamy połowę marca, więc myślę, że spokojnie za te 2 tygodnie będzie można to siać bez problemu. No i mówię, no to jest bardzo ładny, było trochę jakichś pędraków, ślimaków, patyków, to wszystko poodrzucałam i tak na tą chwilę wygląda mój kompost. A teraz będziemy robić nowy. I co? I na drugi rok znowu będzie nasze złoto gotowe. To tyle. Pozdrawiam Was.